Starzec siedział zgarbiony przed komputerem. Na Onecie przeczytał o nietypowym posunięciu, na które zdecydowała się dziennikarka N S I. Nie do końca pojmował istotę portali społecznościowych, ale zrozumiał, że Szerbska zamieściła w publicznym miejscu stop klatki z nagrania. Powiększenie było na tyle duże, że można było wyraźnie zobaczyć ofiarę. Gdy stary zobaczył twarz Marka Halimoniuka, zupełnie zdębiał. Potrzebował dobrej chwili, by dojść do siebie. Kątem oka dostrzegł, że jego grubawy kot zbliżył się do krzesła i teraz niepewnie ocierał się o jego nogę. Antoniusz nieśmiało zabiegał o uwagę, jak zawsze. Za chwilę napuszy się i tyle będzie z czułości. Starzec dobrze znał swoje zwierzę. Zaczyna się, powiedział. Kot miałknął cicho w odpowiedzi. Łysiejący mężczyzna wszedł na stronę T V N dwadzieścia cztery. Trochę trwało, zanim się załadowała, a dodatkowo nie działały filmy. Kilkakrotnie dzwonił w tej sprawie do wnuka, ale ten ciągle zwlekał z odwiedzinami. Mężczyzna zaczynał zastanawiać się nad wynajęciem informatyka, a gdy strona się załadowała, znowu zaniemówił. Dziennikarka udostępniła kolejne zdjęcia. Informował napis na żółtym tle. Starzec czym prędzej na niego kliknął, czując, jak niezdrowo przyspiesza mu serce. Zaraz potem zobaczył fotografię, która przyprawiła go o palpitację. Dziennikarka N S I Olga Szerbska twierdzi, że moneta widniejąca na zdjęciu znajdowała się w gardle zmarłego. Podobnie jak w przypadku poprzedniego wpisu prosi o pomoc w identyfikacji. Wedle jej wstępnych ustaleń jest to... Starzec przestał czytać. Doskonale zdawał sobie sprawę, że to tetradrachma, a zatem miał potwierdzenie. Więcej nie musiał wiedzieć.